Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dziś zrobimy utwór zespołu Hey pod tytułem Sic. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu. Jest to akordzik E małe, C duże i H duże. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Motyw zwrotkowy. Gramy sobie dwa razy akordzik E, całe bicie i dwa razy akordzik H duże. I znowu, i cała zwroteczka jest tylko na tych dwóch akordzikach. I H. A motyw refrenowy tak samo, dwa razy E, ale wrzucamy C i H. I znowu dwa razy E, C i H. Nie dobijaj się, nie otworzę ci, nie wyglądam dziś przesadnie ładnie. Późno przyszedł sen, przyszedł i był zły. Nie mam siły na zabawę w przyjaźń. Nie, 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 nie to nie. Mówię nie, gdy myślę nie. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodoba. Jak ktoś nie zna piosenki, posłuchać. Bardzo fajny kawałek, każdy na pewno poradzi. I co, na razie trzymajcie się, papatki.